2 lata temu poczułam, że tej energii, która pozwalała mi góry przenosić kiedyś, dzisiaj jest jakby trochę mniej i zaczęłam szukać rozwiązania. Wtedy na Facebooku trafiłam na profil Marty Młyńskiej i to chyba właśnie Marta uświadomiła mi, że to, z czym ja się zmagam, to nie jest chwilowy spadek energii, ale to już jest wypalenie zawodowe, z którym trzeba by coś zrobić i to trzeba by coś zrobić jak najszybciej. I wiedziałam, że Marta w niedługim czasie będzie uruchamiać online dotyczący właśnie wypalenia zawodowego, więc jakby było oczywiste, że ja w tym kursie wezmę udział i myślę, że to była najlepsza decyzja na tamten moment. To jest całkowicie coś, czego ja właśnie szukałam. Marta przekonała mnie tym, że sama ma takie doświadczenia zmagania się z wypaleniem i w tej chwili pracuje z dużą liczbą osób, a wiadomo, że przez praktykę osiągamy najwięcej. Marta jest też bardzo energetyczna, co chyba widać na jej profilu. I tą energią zaraża i tą energią leczy. Tą energią leczy. Ja trafiłam też na bardzo fajne dziewczyny. Myślę, że w ogóle takie kursy przyciągają po prostu mądrych, dobrych ludzi, od których też możemy się uczyć i są taką formą, no trochę terapii grupowej chyba dla nas edukatorów. Także myślę, że jeżeli się wahasz, to naprawdę warto. Naprawdę warto, bo można tylko skorzystać. Także ja polecam serdecznie.